I can taste it. It's my sweet beginning. And I can tell just what you want.
Siema, ja jestem Hajen i mam, moi drodzy, do was pytanie. Czy chcielibyście serię z Minecrafta na shaderach? No, w tej chwili, gdy nagrywam, mam 35 FPS-ów, ale w ogóle mi nie laguje, więc dla mnie nie ma problemu w ogóle. No ale jeżeli chcecie Minecrafta z shaderami, no to piszcie w komentarzach. Jeżeli nie, to też piszcie. No. Jeżeli wam się podoba, jeżeli będą się podobały takie odcinki z shaderami, no to będą shadery, będzie ich coraz więcej i może i coraz lepsze i inne. Jeżeli chcecie wiedzieć, co to za shadery, nazywają się one o jakoś tak. Nie wiem. No po prostu takie już miałem, nie wiem skąd. No ale ja gram na tych, będę nagrywał na tych. Myślę, że będzie fajnie. Nara.
Just what is it that you want to do?
We want to be free to do what we want to do. And that's what we're going to do.